Start, płaski szczyt, 30, szczyt, potem nietni, 3 prawy, długi zacisk, do 3 lewy, przez szczyt, długi zacisk. Powodzenia! 5, 4, 3, 2, 1, Start, płaski szczyt, 30, szczyt, nietni, 3 prawy, długi zacisk, do 3 lewy, przez szczyt, długi zacisk. 30. trzy, prawy, długi zacisk przez szczyt. 30. Nie tni, otwarty. Nawrót prawy. Środkiem przez szczyt. Do 6 lewy, do 2 prawy, długi zacisk. Nie tnij, otwiera. Do tnij, 5 lewy. Do 3 prawy długi, do 5 lewy. Do 6 prawy długi, wyjście szczytem 30. 4 lewy długi, zacisk 3. Do 4 prawy długi, otwiera. Do 4 lewy długi, otwiera. 5 prawy, 30, otwiera nawrót lewy. Do nawrót prawy. Otwiera 30. 4 prawy długi, wyjście szczytem do lewy długi, przez szczyt do wolno, 2 prawy zacisk. Do 1 lewy. Do 2 prawy zacisk. 30 dni otwarty, nawrót lewy. Do 4 prawy. Uwaga, 32 prawy długi zacisk. Do 4 lewy przez szczyt długi zacisk. 3 prawy długi przez szczyt. Do 4 lewy. Do prawą przez szczyt 30. Przez bramę 6 lewy. Przez szczyt długi do 2 prawy długi otwiera. Do 4 lewy. I 3 prawy długi do otwarty nawrót lewy. 30. 4 lewy, do 3 prawy, długi zacisk. Do 2 lewy. Do 6 prawy, otwiera 50. 3 prawy, długi zacisk, do 3 lewy. prawy długi i zacisk. Do 6 lewy przez szczyt 32 prawy zacisk. Do otwarty nawrót lewy otwiera. 6 lewy do 4 prawy zacisk. Do 5 lewy i 2 prawy zacisk 1. Do 4 lewy i 3 prawy długi otwiera przez szczyt, przez bramę. Do 3 prawy długi zacisk. Do 4 lewy. Do 4 prawy. Do 5 lewy przez szczyt, bardzo długi. Do 5 prawy. Do otwarty nawrót lewy. 30. Uwaga, 5 lewy, do 2 prawy, długi zacisk, 1 zacisk. Do 6 lewy przez szczyt, 6 prawy, do 2 lewy zacisk. Do 2 prawy, długi, otwiera 30. 3 prawy, długi. Do 5 lewy i 3 prawy, długi zacisk przez szczyt. Do jeden lewy. Do jeden prawy zacisk. Do no otwarty nawrót lewy. Do dwa Prawy zacisk otwiera długi przez szczyt 30. Otwarty nawrót lewy. Do jeden prawy. 30. 6 lewy przez szczyt, 30 otwarty, nawrót lewy. Do 2 prawy. Do 5 lewy, do 3 prawy, długi, 30. 3 prawy, długi, wyjście szczytem do 1 lewy. Uwaga 2, prawy, zacisk 1. Do 5, lewy wyjście szczytem, do niemi 2, prawy, zacisk Dwa lewy. Do 3, trzy, prawy, 30. 6, prawy, do 5, lewy. Ma prawy zacisk do jeden, lewy otwiera. Do trzy, prawy zacisk do trzy, lewy do jeden, prawy zacisk do dwa, lewy do pięć, prawy do cztery, lewy. Do 4 prawy, długi, otwiera 30. 4 prawy przez szczyt, do 2 lewy. Do otwarty nawrót prawy, do 6 lewy przez szczyt, do 4 prawy zacisk, do 3 lewy, długi zacisk, otwarty nawrót lewy, otwiera. do 5 prawy 30 4 lewy długi do nietni 4 prawy do 4 lewy długi zacisk do 2 prawy długi otwiera 6 lewy długi otwiera przez podwójny szczyt przez bramę do 3 prawy zacisk do 6 lewy i 2 prawy zacisk. Do 6 lewy długi otwiera zacisk, 3 lewy nie i. Do 4 prawy długi otwiera. Do 2 prawy długi zacisk przez szczyt. Do 2 lewy zacisk. Do 3 prawy zacisk, do 3 lewy 30. Prawy długi, zacisk 3, wyjście szczytem do 5 lewy. Do 1 prawy zacisk. Do nietni otwarty, nawrót lewy, otwiera 32 lewy zacisk. Do 3 prawy długi. Do 3 lewy długi. Do dwa prawy bardzo długi wyjście szczytem, do jeden lewy zacisk. Do ostrożnie otwarty nawrót, prawy do dwa lewy. Do dwa prawy. Do trzy lewy długi. Do otwarty nawrót, prawy, zacisk. Do otwarty nawrót, lewy, wyjście szczytem. Uwaga, dwadzieścia. Dwa, prawy, zacisk. Do trzy, lewy, do trzy, prawy, trzydzieści. Dwa, prawy, długi, otwiera. Trzydzieści. Trzy, lewy długi, zacisk, otwarty nawrót, lewy przez metę.